Szanowni Państwo, to, że jakiś produkt trafia na rynek, a inny produkt jest z rynku wycofywany, to jest sytuacja absolutnie naturalna w gospodarce, no nie ma o czym mówić. No chyba że z rynku wycofywany jest wyjątkowo udany, wyjątkowo popularny produkt. No taki chociażby jak InterLink. Wiele wskazuje na to, że zapadła decyzja, żeby InterLink powoli albo szybciej, tego nie wiem, wygaszać i zastąpić go docelowo i zupełnie zagranicznym odpowiednikiem. Jakkolwiek by tej decyzji nie oceniać, ona z biznesowego punktu widzenia może być zrozumiała. Niemniej wydaje mi się, że warto wykorzystać ten moment, żeby wyrazić szacunek twórcom InterLinka, osobom, które ten system wymyśliły, stworzyły, opiekowały się nim, rozwijały go przez te lata. To jeden z najlepszych w mojej i nie tylko mojej ocenie polskich produktów IT. Tym tematem zajmuję się we wstępniaku do lutowego wydania CRN Polska. Tym tematem zajmuję się także w takim artykule na portalu crn.pl pod tytułem Zlot twórców InterLinka. Tam rzucam w tym artykule pewien pomysł, taką zachętę. Jeśli ktoś z Państwa, kto przeczyta ten artykuł i podchwyci ten pomysł, zdecyduje się go zrealizować, to proszę o sygnał. I tutaj w imieniu redakcji CRN Polska gwarantuję, że nie tylko będziemy przyklaskiwać takiej osobie, ale też zrobimy wszystko, aby wesprzeć i nagłośnić taką inicjatywę. Także życzę miłej lektury i jeszcze raz ukłony ode mnie dla wszystkich osób zaangażowanych w powstanie i rozwój systemu InterLink. Kochani, jesteście wielcy.